Hej, cześć, siemano wszystkim, witam was, ja jestem Junez, to jest mały specjal. Eee, dzisiaj jest sobota, więc tak, sobota, odcinek w sobotę, Big Wow. Eee, to jest odcineczek, wycinek z mojego live'a, troszeczkę przerobiony e, i tak dalej, i tak dalej. Nie mogłem wstawić niestety e, wyciętego po prostu e, kawałka live'a, e, bo leciała muzyka, za którą będziemy dostał opieprz od YouTube'a. Mm, dlatego daję wam e, tutaj właśnie w tym momencie e, nagraną przeze mnie moment e, eventu, który był dzisiaj, na dzisiaj otwartym serwerze, który jest zrobiony specjalnie dla was, czyli moich widzów, widzów Dominika i widzów Kawai oraz osób, które będą chciały grać, które nas nie oglądają. E, ogólnie jest dostępny dla wszystkich, e, lecz jest zaprojektowany głównie z myślą o was. E, I tak, i to jest serwer Survival, e, Hardcore, e, Factions, frakcje, no. E, I hardcore dlatego, że jest tutaj wgrany plugin, który jest podobny do plugina, który jest stosowany w Kwadratowej Masakrze i który także był stosowany na e, YouTube'owej Dolinie mojej. Mm. Tam gdzieś przed chwilą widzieliście e, Antona, tylko on jest pod innym nickiem. On jest pod nickiem e, na G, e, coś tam Guar, czy jakoś tak, cokolwiek. E, tutaj koło mnie lata e, Kawaii, Paulina, mm, czyli osoba, która zastępuje Wafla, która prawdopodobnie już zostanie z nami na dłużej, która ma już plan na serię, tylko nie chcę mi zdradzić jaki. No dobra, tam, e, nieważne. E, no właśnie, teraz napisał, e, Anton napisał, że daje fory leszczom. E, <laughs> taką bekę z tego miałem, że to jest po prostu niemożliwe, bo, bo nie mógł, e, nie mógł przejść drabinek, no nie, i <laughs> napisał, że daje fory leszczom, e, żeby na koniec rozjebać, no nie? Więc ogólnie śmiechowo. E, naprawdę zarąbista jest atmosfera. Wiecie, pierwszy dzień wiecie, jak trochę chilloutowo to potraktowaliśmy, bo... Znaczy był tam jeszcze na chwilę Dominik, on też chyba wstawi tam na dzisiaj, do wa-, na dzisiaj dla was odcinek, ale chyba na swój kanał. E, też właśnie z otwarcia. E, był live o dwudziestej, przepraszam was, że nie wstawiłem wam żadnego filmiku informacyjnego na ten temat, że e, o zbliżenie na pupcie Antona, <laughs> cokolwiek. E, że nie, nie wstawiłem żadnego filmiku informacyjnego, ale mm, po prostu to był taki e, spontaniczny. O, patrzcie tutaj. Takie. E, nikt nic nie widział. I patrzcie teraz, co napiszę. Patrzcie, co napiszę.
No, no, no pisz. Dobry jestem. <laughs> I znowu beka. Eee, więc tak, zobaczyłem, że już sobie nie daje rady chłopak. <clears throat> I tak nie wygrał, i tak nie wygrał, więc cokolwiek. Był ostatni. Eee, potem po nagraniu już tym napisał, że e, gdyby nie to, że e, ja go tepnąłem, to by na pewno wygrał, bo on już miał plan w głowie, jak to przejść. Nie? Ale dobra, ogólnie e, mniejsza już o to. E, I tak, serwerek, e, będziecie mieli I P w opisie. Jutro o godzinie dwudziestej będzie, dzisiaj, bo wy to oglądacie w sobotę. E, live w piątek, tak dla informacji. E, będziecie mm, mieli jutro też live o dwudziestej z kolejnego eventu, nie wiadomo jeszcze jakiego, się zobaczy. O, i tutaj mamy pierwszego zwycięzcę. E, o. E, ja admin. <laughs> e, Martona sto dwa i drugiego, drugie miejsce zajął e, Quero, czy jakoś tak, przepraszam, nie, nie mogę rozczytać tego niku, późno jest, sorry bro. E, będziecie mieli, będziecie mieli najprawdopodobniej w opisie, kto zajął jakie miejsce. Mm. I to była taka zrobiona na szybko mapka nasza, przez nas, znaczy głównie przez Kawaii. Ja tylko musiałem tamować lawę. Te, nie wnikajcie. Eee, musiałem tamować głównie lawę. Mm. Pierwsze miejsce zajął Marton. Drugie miejsce zajął Kure... Kurero. Kurero. Tewa. E, dobra, tutaj i ogólnie chodziło o to, że pierwszy te, pierwsza część to były drabinki, jak widzieliście, które trzeba było pokonać. Taka ściana z drabinkami jest zwykliejsza. Eee, tutaj brawa dla panów, którzy doszli pierwsi. Mm. Druga to był labirynt w takiej kulce czerwonej, co tutaj właśnie widzicie. Trzeci to był taki krótszy, najprostszy na świecie po prostu parkour. E, czwarta to była właśnie tutaj ta sala, e, w której były zespanowane e, endermany. I myk był taki, że mieliście sobie wziąć ze skrzynki po mieczu, mieliście wejść do środka i zabić endermana. Eee, znaczy mieliście zabijać tyle endermanów, dopóki nie wyskoczy, nie wypadnie wam enderperła. I przez dziurę, która tam była, zaraz tam pewnie znowu wlecę, to wam powiem w którym momencie. E, tam jest dziura jedna w ścianie i przez tą dziurę mieliście po prostu przestrzelić. E, i... Oła, moja ręka. I mieliście przejść już na koniec gry. O, w tym momencie wpadł mój kumpel ze szkoły. E, Kosa. Nie wiem, czemu napisałem Koryła. E, chodzi mi o Kosyłę. E, I właśnie widzicie, już się kręci trzecie miejsce tam, teraz jak coś piszę. E, to jest Dragon. O.
O, Dragon, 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 Dragon. Zaraz wam powiem, no nie, przepraszam, jest już późno, sorry. Sorry, późno jest naprawdę już. Chciałbym wszystko dobrze zrobić, ale no zbyt późno już jest godzina. Eee... Dragonoidcraft dwanaście, tak. To jest jego nick, to było trzecie jego miejsce. To było jego trzecie miejsce, tak. On zajął trzecie miejsce. I za pierwsze miejsce były trzy życia. Za drugie miejsce były dwa życia. Za trzecie miejsce było jedno życie więcej. No nie, że dodaję po prostu po jednym życiu. Ehm, no i widzicie, ja tutaj musiałem spawnować jeszcze raz ten. Eee, ja najpierw nie zauważyłem, że on już przeszedł, dlatego on mi tam spamuje teraz, że... Eee, no i teraz właśnie było, czemu on ma taki sam kolor ubrania, lecz Kawaii stwierdził, że to nie jest taki sam kolor, tylko jeden to jest niebieski, a drugi to jest... szatynowy? Nie. Czy... Coś... Czekajcie, jaki to był kolor? Kurde. Whatever, dobra, nieważne. E, I mamy tutaj trzech zwycięzców. E, a turkusowy, dobra. I za chwilę się będę z wami żegnał, bo to już jest koniec. Zostało nam jeszcze, no minuta, ponad dwie, jakoś tak. E, będę się z wami za chwilę żegnał. E, na sam koniec zobaczycie e, screena e, zwycięzców. Bez ników, bo oczywiście popisałem się i włączyłem F jeden, e, żeby nie było widać ników. O proszę, tutaj mamy takie piękne podium. E, e, I będziecie mieli e, niki w opisie, kto wygrał. Zapraszamy was naprawdę serdecznie na serwer. Eventy będą jak najczęściej się tylko będzie dało je zrobić. Czyli na zasadzie weekendy albo jakieś e, wolne dni w ciągu tygodnia. Lub po prostu jak będzie jakaś okazja na zasadzie, nie wiem, urodzin jakiegoś moda e, lub urodzin jakiegoś e, gracza, który gra już często i którego na przykład będę kojarzył, no nie, i tak dalej, i tak dalej. Wiecie głównie, o co chodzi. E, I tak, jeżeli e, wchodzicie na spawn, jeżeli wchodzicie do gry, o proszę bardzo, e, tutaj możecie się zatrzymać i widzicie, e, w jakiej kolejności oni tu stoją. Dobra, i tak, e, jeżeli chodzi o, e, o jednego screena, co już walnąłem, tutaj piszę, że jeszcze zdjęcie e, na do widzenia. Dobra, i słuchajcie, jeżeli zginiecie wchodząc na serwer, e, piszcie od razu do mnie na P W, w sensie, że tutaj na tym, na, e, na, pol-, na Polską Skarbnicę Gier lub do mnie na mój prywatny kanał, e, to wtedy ja wam dam jednego, e, jedno życie, dlatego że coś jest zwalone ze spawnem, jak się wchodzi na spawn, to jest od razu, że po prostu daj, nie ma poka-, nie ma napisane dlaczego. Eee, ale spokojnie, nie, nie próbujcie nawet tej, e, robić mnie w chuja na zasadzie, że, e, zginęliście w inny sposób, no nie? A piszecie, e, co in-, że piszecie do mnie, a zginęliście w inny sposób, bo ja i tak sprawdzę logi. Dobra, to było na tyle. No już trochę się zapędziłem. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, siemano wszystkim, pa!